Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na wysadzanie cebulek cebuli ozimej oraz na wysiewanie nasion, również cebuli ozimej. Opowiem Wam troszkę o uprawie, dlaczego robię to teraz, we wrześniu. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, a jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak widzicie, u mnie totalne czystki w szklarni. Zakończyłam już ostatecznie uprawę pomidorów, zostało tylko, została tylko pietruszka i teraz na spokojnie będę sobie wysiewać cebulę ozimą. Jest to cebula ozima, którą wysiewamy teraz. Tak naprawdę jestem spóźniona, no myślę, że ze dwa trzy tygodnie, ale ja daję jej, jej szansę. Będę ją wysiewała teraz w szklarni. Oczywiście można to również zrobić w gruncie, to nie przeszkadza. Tylko w związku z tym, że ja jestem na tyle spóźniona, to wysiewam w szklarni i też będę wysadzać cebulę z dymki. Też jest to odmiana ozima. Ważne jest, aby to właśnie były specjalne odmiany tej cebuli, aby one miały szansę sobie dorosnąć, teraz wytworzyć troszkę szczypioru. One potrzebują teraz, myślę, że te nasionka do wykiełkowania jakieś dziesięć piętnaście dni i potem około miesiąca takiej w miarę fajnej temperatury, żeby one sobie na tyle podrosły, żeby mogły przeżyć całą zimę. Ja to robię w szklarni, ponieważ mam miejsce i troszkę dzięki temu będzie im cieplej. Jeżeli nie macie szklarni, tuneli foliowych, a chcecie to zrobić w gruncie, nie ma sprawy, ale ja polecam od razu przykryć wszystko agrowłókniną zimową. Myślę, że wtedy te cebulki zarówno z tych nasion, jak i te dymki dadzą sobie na spokojnie radę. Ważne jest, aby robić to teraz jak najszybciej i pamiętać o odpowiedniej odmianie. Ja tutaj w szklarni będę wysiewała i wysadzała te cebulki cebuli ozimej teraz pod koniec września. No jak już mówiłam, jestem spóźniona, ale to ze względu na taki bardzo długi okres uprawy pomidorów. Niestety nie było u mnie wcześniej miejsca. Teraz Wam opowiem, co zrobiłam z tą ziemią po takim pozbyciu się wszystkich pomidorów. Po pierwsze, wiem, że moje pomidory jeszcze w tej szklarni mogłyby być bardzo długo, bo nie zmarzły, nic im nie było. Troszeczkę jakieś choroby grzybowe, ale to dosłownie odrobina na niektórych krzaczkach, więc jakbym porządnie to wszystko powycinała, I nawet zrobiła jakiś taki ekologiczny oprysk, to nic im by nie było. Pomidorów było no dość dużo. Jest już filmik na kanale, na którym jest albo będzie, na którym właśnie pokazuję, ile zebrałam ostatecznie. No ale już musiałam zakończyć i tak jestem już spóźniona. Będę wysiewała cebulę z nasionek w kilku rzędach, zależy ile mi tych nasion wystarczy. Myślę, że ze trzy cztery uda mi się zrobić. Co do ziemi w szklarni po zakończeniu uprawy, to tylko bardzo mocno podlałam, chociaż no jak widzę, tego nie widać. Naprawdę się starałam, więc jeszcze później po wysianiu podleję jeszcze raz, bo było bardzo sucho w szklarni. No ze względu na to, że jednak no jest to szklarnia, jest dach, dość rzadko ostatnimi czasami podlewałam, więc no tak wyszło. Ale teraz bardzo mocno podlałam, starałam się wyplewić, chociaż u mnie z tym to nie w stu procentach. I następnie będziemy musieli jakoś nawieść. No, mogą to być jakieś, może to być kompost, może to być jakieś inne naturalne, na przykład gnojówki jeszcze można by było wy-, wylać po prostu przy podlewaniu. Ja użyłam odrobiny obornika granulowanego. Dla mnie jest to fajne rozwiązanie. On już się nawet trochę, jak widzicie, tutaj go nawet nie widać za bardzo, rozpuścił przy tym podlewaniu, rozmieszał z ziemią i to będzie fajne. Użyłam też trochę soli Epsom. Jeżeli chcecie wiedzieć, po co mi ta sól jako naturalny nawóz, no to filmik jest na kanale, bardzo fajny produkt. I też jak tylko dostanę w swoje łapki mączkę bazaltową, bo już zamówiłam, jest w drodze, to też wyś-, wysypię sobie po prostu przy, przed podlewaniem, rozsypię sobie tą mączkę bazaltową. Filmik o niej też jest na kanale, jeśli by kogoś zainteresowała, y, taka metoda, na, taki nawóz, to filmik jest na kanale, więc też do, na niego zapraszam. No jak widzicie, u mnie wysiewanie jest bardzo proste, rzutowo sypię nasionka w te rowki, które tworzę, potem wszystko zasypuję jedną, półtora centymetrową warstwą ziemi i wszystko sobie przygniatam po to, żeby mi te nasionka gdzieś nie uciekły. No, gdzieniegdzie jeszcze chwasty zostają, ale to, to nic, mi to nie przeszkadza. Piszcie w komentarzach, czy znacie takie odmiany cebuli do uprawy ozimej. Jestem bardzo ciekawa. Jak widzicie, cebulki wyglądają tak samo jak każde inne cebulki takiej y, dymki. Pamiętajcie tylko, żeby wsadzać je korzonkami w dół. U mnie to będzie dość gęsto, myślę, że tak co pięć siedem centymetrów Zarówno między poszczególnymi cebulkami, jak i pomiędzy rzędami. Mam bardzo dużo tych cebulek, mało miejsca, bo tylko jeden pas przezna-, przeznaczę na to, więc u mnie będzie gęsto. Ale moglibyście zapytać, ale po co Ci ta cebula teraz, skoro masz ze zbiorów przykładowo wysiewanej czy wysadzanej tej na wiosnę? Oczywiście to prawda, mam jeszcze tamtą cebulę, nazbierałam się jej dość dużo, ale uważam, że taka cebula ozima jest dużo, jest po prostu fajna w uprawie. Nie musimy jej też poświęcać dużo uwagi, tylko pamiętajcie, żeby podlać co jakiś czas. Teraz nawet, jeżeli będziecie mieć oczywiście w szklarni, późną jesienią czy zimą, bo o tym nie wa-, nie wolno zapominać. Ale wracając do uprawy tej cebuli, to jest to cebula, która da plony, myślę, że miesiąc, półtora miesiąca wcześniej niż każda inna cebula wysadzana czy wysiewana przez nas na wiosnę. Dlatego ja lubię takie odmiany, które można uprawiać nawet teraz zimą. Jeszcze co do takich fajnych rzeczy, to ja nie będę czekała na jakieś ogromne główki tej cebuli. Mi bardziej zależy na wiosnę, już na takim zielonym szczypiorku po prostu, więc y, ja to będę, no ja będę rwała dużo wcześniej niż powinnam, ale ja właśnie na to liczę, że one będą mieć fajne zielone pędy. Może uda mi się coś w zimie podwieźć, nic nie mówię, ale trochę na to po cichu liczę. No, co bym tu jeszcze Wam powiedzieć? Pamiętajcie, jak będziecie sadzić, o odpowiedniej odmianie, żeby Wam w zimie nie zmarzła. Ja kupiłam w zwykłym sklepie ogrodniczym te cebulki dymki za siedemnaście złotych za kilogram. Troszkę dużo, niedużo. Można pewnie dorwać gdzieś taniej, ale mi troszkę zależało na czasie, no bo jestem trochę z tym spóźniona już. Jeżeli wysadzaliście Wy już tę cebulkę do gruntu, to piszcie w komentarzach, a może już uprawialiście wcześniej, więc jakie są Wasze takie spostrzeżenia na temat uprawy. Na pewno przydadzą się zarówno one mi, jak i innym. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!